Witam wszystkich tu KnivesPassion. Tak jak Wam obiecałem tydzień temu, mam dla Was wyniki konkursu. A oczywiście, tak jak zwykle, wszystkie Wasze komentarze są załadowane na stronę losującą. Jest ich ponad osiemset, więc jestem bardzo dumny, że nadal jesteście tacy aktywni, e, uczestniczycie w moim kanale i tak dalej, więc e, naprawdę wielki szacun. Em, no i cóż więcej mógłbym Wam powiedzieć. Zaraz rozlosuję pierwszy zestaw, czyli nóż i zawieszkę, potem drugi zestaw, czyli um, multitoola, czy tam toola, K-toola od Kershawa i drugą zawieszkę. No i cóż więcej opowiadać, zabierajmy się do roboty. Losuję właśnie pierwszego zwycięzcę, Werble. Jest to Lysy Dread. Podejrzewam, że miał być to Łysy Dread. E, może będzie wygrana X D. No i cóż, wygrana jest. E, leci do Ciebie nożyk e, i oczywiście jedna z e, zawieszek. Musisz mi oczywiście podać swój, a, swoje wszystkie dane, dzięki którym będę mógł do Ciebie wysłać tą Twoją nagrodę. Najlepiej w wiadomości prywatnej na YouTubie, wtedy będę wiedział, że to na pewno od Ciebie i nikt mnie nie oszuka, bo przeważnie tacy sprytni ludzie zawsze się znajdują. Druga osoba, która wygrała drugi zestaw. Jest to... O! Więc jeszcze raz, drugi zestaw otrzymuje Konrad Nieważne, który napisał tri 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 tri. No, kreatywnie. No więc, e, Konradzie, podasz mi również swoje dane do wysyłki i już jutro prawdopodobnie albo pojutrze e, zostaną te nagrody wysłane. No i cóż, to tyle jak na razie. A tak zawsze pamiętajcie, że powiedziałem go Facebooka, lajkować, komentować i trzymajcie się.